Alo, alo, witam wszystkich zgromadzonych. Nie uwierzycie, ale w końcu je mam, nie? <laughs> Także był kac? No nie wiem, czy był kac, ogólnie widzowie do mnie piszą. Mamy tutaj dziesiątą. E, pobierz. W końcu będę je miał.
Ju, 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 za dzieciaka chciałem czarne Lamborghini.
Czarny Lamborghini.
Oglądałem Aladyna, marzy mi się dżini. Dzisiaj wyjebane, leje się martini. Dziewczyny se biegają, ubrane w Amiri.
Kurwa, tanio ogólnie. Nie wiem, czy te buty ubiorę, napiszcie w komentarzu, czy mam je ubierać.
Ich pośladki w kształcie soczystej brzoskwini.
Bo kupiłem bardzo tanio.
Ona taka piękna, wygląda jak bogini.
<laughs> Nie wiem, czy je ubierać.
Kocham wtedy, kiedy dobrze leży na niej mini.
Tak napisałem przed chwilą na czacie.
Pojawiam się i znikam na ulicy jak Houdini.
Kupuję, y, kupię buty na tanca z seta. Gościu się odezwał. Myślę, że naprawdę bardzo tanio kupiłem i podziękowaniu dla Gandusa. I pozdrawiam, jestem nubkiem. I wszystkich, którzy byli wczoraj na streamie. Myślę, że, <laughs> że się dobrze bawiliście do rana.
Bawimy się do rana, białko jak śmietana, super rozebrana, leję tu szampana, ona chce banana, mała twoja wpada, za dużo mi tu gada, puszczam się do gardła, nie tylko w kościele, schodzi na kolana, was wie szmata, Draja mit Agata, szacunek jak to pana,
Kurwa. Nie wiem, czy te buty ubierać, bo patrzcie, zwróćcie uwagę na to. Ej, te buty przywracają H P? To są buty, kurwa, z seta? Nie wiem dlaczego, ale te buty przywracają życie podczas walki.
kurwa jaka faza, prawda, że cię zdradza. Baba Hasan, Kewasa, pierwsza klasa też trawa, sypie wasa, chleb ciabata, palewata, abracadabra, autostrada twoja strata, nie twoja sprawa, motherfucker, Baba Hasan, Trinke Wasser, pierwsza klasa też trawa, sypie wasa, chleb ciabata, palewata, abracadabra, autostrada twoja strata, nie twoja sprawa, motherfucker.
Kiedyś miałem te buty, kiedyś, no całkiem niedawno, i te buty nie przywracały y, punktów życia podczas walki. <laughs> Alkawka. Do zobaczenia na live około dzisiaj czternasta, piętnasta, może nawet i szesnasta. Wstępie o czternastej, ale godzina może ulec zmianie, bo muszę tutaj kilka spraw jeszcze poogarniać, ale no nie wiem, czy te buty ubiorę. Napiszcie, czy ubierać teraz te buty, a może troszkę poczekać, bo event już niedługo, także do zoba, siemanko. Bu, bu. <laughs>